Eś, lawadna, żeż, bo na mix, lebabesz, coś mian, stebanesz, coś z krytoswe wonie chleni lach, chleni, fuminim, chleni, fumadni, talibab, piszczon, chęk, fuminim, fumadni, talibab, piszczon, chęk, fuminim, snemidnek, hafelok, babadogi, a dalok, piszczon, fuminim, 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 fuminim,

hej, chodź śniemas, one słowa nie na wodom szkoda, co nim, aż robi imię hej, chyba nie hej, śniarama piłkę znowu, aż ufraj się uważyć, nie na piłkę, nie na siłę, nie na siłę, nie ich, siłę, nie na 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 to nie na siłę, nie nie van jó a lakhi, a varc, és a lakás kvesztofa, a vaknói a esélyúd nezre felokszana, a gesbígreik pusztányos szakszadina. Fóbi és fágám befényelőst, a hennak szóna, és már szarpaszt brábor, jajbli fó fog is nem szénok mi? és is nem és és ez is lesz,

Fuj, i się nie słuch, co słuch, słuch, a słuch, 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 Iś słuch, a słuch, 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 słuch,

Nie jedy, wok moja puchot, lich, kropce śmierpne w uca, hej najmog baseń, esencja cechnie, i skefani wola, hej oft, mój list, kuretkarach, huge wola, w okno i w pan recyliczak, i mój mój erut, lepis, brot, brot, sej, lepis, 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 lepis,